Temat Buddy. I co kurwa mówiłem miesiąc temu? Bo się pojawiły dzisiaj kurwa informacje, że wyszedł. Co miesiąc temu nagrałem kurwa? Że dostanie kurwa propozycję przed świętami kurwa. I co? I jeszcze się może tu pojawić kurwa przed świętami. No i wygląda na to, że się kurwa pojawił. Nie wiem, niepotwierdzone to jest, ale już sporo nadaje. Ktoś mi tam dał informację i sprawdziłem, no rzeczywiście jakieś tam media podają. Nie wiem tego na 100%, bo tam kurwa nie śledzę chłopa. Ale kurwa, ja wam powiem jedną rzecz, kurwa. Króciutko posiedział, dwie bańki, czy tam bańka, ta Grażynka, kurwa, kaucji. Czyli tam strzelili z ucha, kurwa, na współpracę raczej poszli, ale ja tego nie wiem. Ale kurwa się nie wychodzi, kurwa, tak szybko. Jeszcze na tak dużych kaucjach i... Więc coś tam się, kurwa, zadziało i tyle w temacie, kurwa. Teraz pewnie będzie schowany i no i co, i nie będzie się wypowiadał. Więc tak to kurwa wygląda. No, zazwyczaj krowa, która dużo beczy, mało mleka daje. Więc kurwa tyle w temacie, trzymajcie się.